Yy, jak leci? Słuchajcie, moi mili, punkt widzenia. Jesteśmy różni. Każdy z nas świat widzi trochę inaczej i bardzo dobrze. Popatrzcie, co wy tu widzicie na tym zdjęciu? Mm. Bo na przykład można zobaczyć, że to jest mały wielorybek, gitara i mały misio taki, albo słonik, z góry taki widziany, prawda? A tutaj? No yy, tak, to można zobaczyć, że to jest samolot startujący z góry z takimi dużymi skrzydłami w kształcie litery delta, klucz yy, i wyspa Bornholm, duńska wyspa. Ale czy to ma znaczyć, że będziemy się kłócić? Że to nie jest wyspa, tylko yy, mały wielorybek? No nie, chyba nie. Każdy widzi swoje i możemy sobie nawet usiąść razem i pogadać sobie, co my widzimy. No, bo piękno jest w różności, w tym, że się różnimy, ale się nie kłócimy. A teraz jest taka narracja naszej ukochanej rządzącej partii i naszego prezydenta, że wszyscy musimy być tacy sami, my Polacy. Yy, musimy być tacy sami. Otóż tak, musimy być katolikami. Wszyscy. Otóż nie. Nie jesteśmy wszyscy katolikami. Ja na przykład jestem ateistką. Ha, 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 jestem ateistką. Ha, ha, ha. Obrzydlistwo, prawda? Ja jestem ateistką. A Klop Dziadek jest protestantem. A jeszcze są ludzie, którzy są prawosławni, którzy są wyznawcami judaizmu i którzy są mahometanami. I co? Czy to coś złego? Czy mamy się kłócić? Czy mamy się pożreć z tego powodu? Mieszkamy na jednej ziemi i to, że się różnimy pięknie, jest najważniejsze. Możemy ze sobą rozmawiać. Aha. Jeszcze wszystko. Jeszcze jedna jest taka opowieść śliczna, że wszyscy musimy być hetero. <laughs> A, a czemu? Dlaczego musimy być hetero? Boże, w Polsce jest bardzo dużo ludzi nieheteroseksualnych, jak to się dzisiaj nazywa, tak? I oni nie mogą być wykluczeni.
Mamy z Klopdziadkiem mnóstwo znajomych. A o czym ja w ogóle mówię? Po, po prostu to, to jest coś takiego, czego ja nie mogę, ja nie mogę tego znieść. Ja nie mogę tego znieść, że, że są wykluczenia, że wszyscy mają być tacy sami. Ludzie. Przecież jeżeli wszyscy mają być tacy sami, to będzie wyglądało tak, że wszystkie kobiety w Polsce będą miały na imię Ewa, a wszyscy mężczyźni w Polsce będą mieli na imię Adam. I wszyscy oni będą mieli takie same domy, tyle samo dzieci. Aha, bo jeszcze trzeba mieć dzieci, tak, bo dzieci są najważniejsze. A ja nie mam dzieci i co? Gorsza jestem z tego powodu. Wszyscy muszą mieć dzieci i żyć w rodzinach. Kurczę, ja chcę żyć z misiami, to sobie mogę żyć z misiami, ja bym nikomu krzywdy nie robiła. No. Jak wszyscy mają być tacy sami, to wszyscy muszą walić tę kupę taką samą. Każdy takiego samego balasa musi rano robić, tak? A jak ktoś chce sobie malutką, rozwolnioną kupkę zrobić wieczorem, to nie, tak? Słuchajcie, to jest jakaś paranoja. Nie wolno dzielić ludzi. Ludzie są różni. I, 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 i wszyscy mają prawo do tego życia, i, i, jakie mają. Aby, aby się nie bić. No. I nie przeszkadzać sobie. No. Ja sobie walę kupę, a potem sobie sram. I co? Ktoś mi zabroni? No proszę mi tego nie zabraniać. Bo jak nie, no dobra, nie, to nie. Bić się nie będziemy. Ale zastanówcie się, robaczki, nad tym, że róż, różność jest piękna. Różność w równości.